Ziemia Kłodzka tylko w telewizji lokalnej, Telewizji Kłodzkiej.
Wszyscy fani piłki nożnej oczekują na rozpoczęcie Euro dwa tysiące dwanaście. Dla tych, co mieszkają bliżej stadionów piłkarskich, organizowane są strefy kibica, a dla mieszkańców powiatu kłodzkiego i sąsiadujących jedyny na tym terenie piłkarski festyn rodzinny, do którego zaprasza wójt gminy Kłodzko przez wszystkie dni trwania Euro.
Czynimy przygotowania, aby od ósmego czerwca, czyli od meczu inauguracji Euro dwa tysiące dwanaście do pierwszego lipca, czyli wielkiego, wielkiego finału tych mistrzostw, była możliwość w miłej atmosferze, w pięknym miejscu, na otwartej przestrzeni obejrzeć mecze rozgrywane w ramach Euro dwa tysiące dwanaście. Myślę, że wszystkie nasze przygotowania zakończą się sukcesem i przez dziewiętnaście dni meczowych będzie można skorzystać z tej oferty.
Ta impreza nie jest skierowana tylko do kibiców piłki nożnej, ale do ich całych rodzin.
Tak, od tej strony dokumentacyjnej możemy mówić o dwóch wydarzeniach. Pierwsze z nich jest związane ściśle z oglądaniem meczów na Telebimie, z możliwością konsumpcji, z możliwością organizacji przywozu, odwozu, tak aby nie absorbować własnych samochodów w jakiejś grupie przyjacielskiej, grupie zaprzyjaźnionych osób w takiej dobrej atmosferze oglądać mecze, nie tylko mecze Polaków. Jako wydarzenia towarzyszące staramy się, aby była ta możliwość i popływania na kajakach, i skorzystania z uroków plaży przy zbiorniku wodnym. Mamy obiecane, że będzie tam wesołe miasteczko, czyli Luna Park, karuzele, różne inne atrakcje takie ekstremalne, możliwość jazdy konnej, skorzystania z takich rozgrywek zręcznościowych, boisko do piłki plażowej, także jeżeli tylko pogoda dopisze, będzie można w piłkę nożną plażową także na wydzielonym obszarze zagrać.
W jakich godzinach będzie można korzystać z tych atrakcji?
Planujemy, żeby od godziny piętnastej teren był już przygotowany dla osób odwiedzających. No wiadomo, każdego dnia meczowego tym najważniejszym wydarzeniem będą mecze, które w, w dwóch turach będą pokazywane. No i cóż, po, po ostatnim gwizdku jakieś kilkanaście minut na zebranie się i do tej godziny będzie możliwość po prostu przebywania na terenie.
Jakie atrakcje kulturalne będą na nas czekać?
Głównym organizatorem pozostaje Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji, odpowiedzialny jest za całość, ale i ludowe zespoły sportowe, Szkolny Związek Sportowy zadbały o to, aby były organizowane rozrywki, rozgrywki sportowe, rozgrywki, rozrywki nawet, nie boję się tego powiedzieć. Nie tylko rywalizacja sportowa, ale i miłe spędzenie czasu Coś dla ciała, ale coś dla ducha, że będzie można się też i przy niektórych zabawach nieźle pobawić. Nasze ochotnicze straże pożarne, oprócz tego, że w pewnym zakresie będą dbały o porządek i zabezpieczały te wydarzenia, to także zaplanowaliśmy mecz piłki wodnej sikawkowej. Dwie drużyny strażackie, używając sprzętu strażackiego, czy korzystając ze strumienia wody, będą starały się takiego nietypowego gola strzelić drużynie przeciwnej. Rozgrywki już na terenie gminy, nie tylko gminy, się podobno odbywały. Niektórzy mówią, że to jest trochę brudna robota, ale myślę, że chętnych do udziału nie zabraknie. Poza tym na zbiorniku wodnym przy tej okazji może uda się zrobić pewne zajęcia takie ćwiczeniowe, sprawdzenie sprzętu wodnego pływającego, który jest na wyposażenie O S P i pod okiem specjalistów, wytrenowanie pewnych postaw przez ochotników, ratowników na wodzie. Nasze koła gospodyń wiejskich na pewno będą chciały zaoferować smakołyki, które sami przyrządzają. Będzie można być może i podglądnąć, jak sobie z tym radzą z przygotowaniem. A myślę na pewno, że posmakować co najmniej ciast, a kto wie, może jeszcze i pierogów nawet. To są rzeczy, które przy okazji organizacji festynów, organizacji dożynek udaje nam się zorganizować, więc i w tym przypadku trwającego, można powiedzieć, non-stop dziewiętnaście dni rodzinnego festynu piłkarskiego uda się także uzyskać.
Gdzie wszystko będzie się odbywać?
Zaplanowaliśmy, że będzie się to odbywać w Gorzuchowie, bezpośrednio przy drodze w relacji Kłodzko-Ścinawka czy dalej Radków. W Gorzuchowie na terenie zrekultywowanym byłej żwirowni. Dzięki staraniom, uprzejmości, ale też podpowiedzi firmy Bielinex Beton, nasz Ośrodek Kultury będzie mógł tam współorganizować czy organizować to przedsięwzięcie.
Każdego dnia będzie coś nowego?
Będziemy się starali, aby skusić nie tylko rodziców, ale całe, kibiców, ale całe rodziny. Dbamy przede wszystkim o rozrywki dla dzieci, dla najmłodszych. One już zadbają, żeby następnym razem kolejnego dnia rodziców zmotywować do obecności. No zawsze pytaniem pozostaje pogoda, czy będzie słonecznie, czy będzie deszczowo. W przypadku gorszej pogody, no cóż, pozostanie pewnie w dużo większej, większym natężeniu oglądanie meczów, natomiast jeżeli tylko pogoda dopisze, od godziny piętnastej Praktycznie do godziny dwudziestej drugiej z minutami będzie można spędzić tam czas. Każdego dnia, każdego dnia meczowego czas w dni wolne od pracy, w sobotę, w niedzielę będzie troszeczkę to otwarcie przyspieszone. Właśnie te rozrywki, które planujemy, te, te rekreacyjne przedsięwzięcia, myślę, że skuszą mieszkańców do tej alternatywy czasu, bo to jest jedna z niewielu propozycji, gdzie nie tylko kibic, ale i współmałżonek czy współmałżonka kibica znajdą dla siebie coś ciekawego. To przyświecała nam, e, przyświecała nam idea, żeby to wydarzenie miało charakter rodzinny, żeby wspólnie z rodziną w miłej atmosferze, w gronie znajomych także spędzić czas.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.